Pieśń chwały splata wszystkie ziemie świata.
Czy w tym roku spotka nas coś nowego?
Oczywiście, że tak. Co roku szukamy jakichś nowości. Chcielibyśmy, aby ten orszak był takim orszakiem jednoczącym. Dlatego w tym roku e, taki pomysł na konkurs kolędników. Zapraszamy partnerów naszego orszaku, czyli przedszkola, szkoły, e, ale także instytucje do tego, by włączyli się w konkurs kolędników. Przebierają się za kolędników, śpiewają kolędę i pastorałkę. Myślę, że są święta Bożego Narodzenia, to trzeba spodziewać się śniegu, ale myślę, że to też dodaje uroku. Dodaje, dodaje takiego uroku, w którym możemy wspólnie cieszyć się tajemnicą Bożego Narodzenia i cieszyć się tym, że wspólnie wyznajemy wiarę, wędrując ulicami naszego miasta i śpiewając kolędy też na hali w Świeciu.
Jaką szkołę reprezentujesz?
Y, Reprezentuję gimnazjum numer jeden w Świeciu.
Czy stresowałeś się na scenie?
Troszeczkę miałem stresa, ale nie za wiele.
To jest dla nas bardzo ważne, aby właśnie zjednoczyć nie tylko szkoły i przedszkola, ale także i instytucje. Dlatego po raz pierwszy w ramach orszaku wielki występ pracowników powiatu, jak i Urzędu Miasta w Świeciu.
Urząd Miasta i Gmina Świecie! A teraz starostwo powiatowe instaluje się.